My twardo stoimy na stanowisku obrony wszystkich racjonalnych rozwiązań ekonomicznych, które są dla Polski pożyteczne, które rozwijają Polskę w sposób bezpieczny i bardzo głośno protestujemy wobec wszystkich rozwiązań, które są tak zwanym scenariuszem greckim. Zapowiedzi programowe PiSu to nic innego jak prowadzenie Polski w ten kanał grecki, czyli w kanał tragedii rozmaitych grup społecznych, które przez to, że politycy byli nieodpowiedzialni, że szastali pieniędzmi na prawo i lewo, że przelicytowywali się w różnych rozwiązaniach ekonomicznych, ta sytuacja doprowadziła do rozmaitych dramatów ludzkich. Chcemy dzisiaj Państwu zaprezentować spot, który w pigułce obrazuje ten problem.
Gdy politycy składają obietnice bez pokrycia, nie licz na greckie wakacje, raczej na grecką tragedię.
Podatek V A T liczymy na około dziewięć miliardów złotych.
Tak, jeśli V A T na żywność wzrośnie z ośmiu do dwudziestu trzech procent. Ale wtedy żywność dramatycznie zdrożeje. Ym, a, ale jak to?
I my mówimy, damy radę, damy radę.
Pani poseł Joanna Mucha, bardzo proszę.
W tym populizmie, który ostatnio obserwujemy i obserwujemy mm, ogromne natężenie tego populizmu, mamy też do czynienia z nową odsłoną i z nowym zjawiskiem. Mianowicie e, pani Beata Szydło zaczyna licytować się sama z sobą. W czerwcu mówiono o tym, że wydatki na obronę narodową zostaną podwyższone do dwóch przecinek pięciu procent P K B, do dwóch i pół procent P K B. Wczorajsze deklaracje to już trzy procent P K B. Myślę, że jeśli będziemy do października obserwować rozwijającą się kampanię wyborczą PiSu, to dojdziemy do czterech procent P K B. A dlaczego nie? Właściwie każda kwota, każda liczba w sposób dowolny może być obiecana, to nic nie kosztuje. Szanowni Państwo, ani pani Beata Szydło, ani pan prezydent Andrzej Duda, ani pan Jarosław Kaczyński nie mają w swojej kieszeni tych stu miliardów złotych, czy dowolnej innej kwoty, którą miałoby kosztować cały ten program, który jest proponowany. Oni te pieniądze wyciągną z naszych, waszych portfeli. Nie ma innej możliwości, nie ma tu żadnych czarodziejskich różdżek, nie ma tu żadnych czarodziejskich sposobów, które wyczarują te pieniądze. Te pieniądze zostaną wyciągnięte z portfeli Polaków. Dlatego ten program, jeszcze raz mówimy, w naszym przekonaniu jest niebezpieczny i wprost prowadzi do takich problemów, jakie ostatnio miała i nadal ma Grecja.